Mówię, ja, ja chcę, bez względu na werdykt, yy, że z tobą wychodzę walczyć. Proszę o taki aneks jutro i absolutnie się nie masz czym przejmować. Wpierdol masz pewny jak, jak, jak
Zajebiście, czyli kurwa jedziemy po
Panowie i
amen w
Najmaniku,
panie, chciałem tylko
pacierzu.
jedziemy szybko po Najmanie.
powiedzieć, że bardzo mi się to podoba, bo męsko z jednej, z drugiej strony panowie się dogadali, tak więc skoro tak mówicie, to chcecie to klepnąć, to zróbmy wam face to face oficjalny, skoro mimo wszystko, co by się nie działo, do tej walki dojdzie.
Tak.
Zapraszam na środek.
Kurwa, tylko nie na mnie. O ja.
To za to kurwa co zrobiłeś, się rzuciłeś do mnie.
Oto skurwysyn. Oto skurwysyn.
To właśnie za to kurwa, że się do mnie rzuciłeś.
No to masz dzisiaj wyjebane, masz dzisiaj. Masz dzisiaj taki wpierdol, kurwa, że...
To i tyle, za tydzień walk, za to, że się rzuciłeś do mnie.
No to masz dzisiaj wpierdol.
Za to, że się rzuciłeś do mnie.
Oj, mocno, Adrian, uderzyłeś, powiem
Masz dzisiaj
Za,
ci...
wpierdol.
nie, nie, lekko, za, za to, że się do mnie rzucił, kurwa. Za to, że tak cały czas mnie oczerniał. Ja już po prostu, kurwa, chcę wyjść do...
Albert się odsuwa.
Ja już czujnie wie.
Chcę tylko wyjść do tej walki.
Znaczy, Adrian, powiem ci, że różne liście widziałem, różne pięści, ale ty taki był huk po tym
Ja chcę tylko tej walki, kurwa.
Ej, był
uderzeniu.
Nie, no.
Ale słaba akcja, Adrian.
No, słabo, nie?
Nie, kurwa, za, nie, ja uważam, że należało mu się, kurwa, za to.
Słabo.
Do mnie się tutaj z pięściami, kurwa, rzucił.
Marcin, chcesz coś powiedzieć?
Ja mam za, za nie, powiem tak, jest tutaj za dużo, jest tutaj za dużo rzeczy, które jest do wyjaśnienia, są rzeczy, których yy, też prywatnie się nie powinno poruszać.
Nie, ja muszę, ja mam, muszę, ja muszę mu tylko dojebać.
Mam nadzieję, że Oktagon to zweryfikuje, kurwa. Dlatego chcę, żebyś do tej walki wyszedł, co by nie było, jestem na to gotowy pod każdym względem.
Lizak, bo Marcin jest zagotowany. Czy ty chcesz to skomentować jako pierwszy rywal Marcina? No bo
Nie no, już
Tu się nic nie
mógł...
powiedziałem, że
komentuje, to trzeba lać.
Może Albert by to
słaba,
To ścierwo trzeba lać.
skomentował, bo to...
słaba akcja i wiesz,
Kurwa.
Albert, co ty o tym myślisz znowu?
nie no, takiego partyzanta mieli.
Ja pierdolę, jaki
Albert, co ty o tym myślisz?
Partyzanta, kurwa?
frajer.
Stary
Proszę Państwa, podeszli do siebie bardzo gorąco, napięcie jest poziomie pasów, i nagle szybki lewy, niezauważony z liścia, wylądował na
Jaka kurwa szmata frajerska, ja pierdolę. Ja pierdolę. Tak.
Kurwa, jajku.
policzku Marcina.
No i to wszystko.
Nie no, ale wiesz,
I tak będzie ta
Ja
Marcin jest...
walka
pierdolę, co
Szybka reakcja
wyglądać.
za kurwa frajer
ochrony.
Po
Marcin nie zdążył nawet
pierdolony.
pierwsze, po pierwsze to było, kurwa, le, lekki,
zrobić kroku do tyłu i zadać kontry.
Co za pre...
lekki luj, lekki luj z otwartej, kurwa.
Co za frajer pierdolony.
Mówi, że, mówi, mówi, że jestem ciotą, kurwa, taką, no to dostał, kurwa, lepca jednego.
Co za szmata jebana. Co za... No jesteś cioto, arcyciotą, kurwa.
No i, kurwa, dostałeś li lepca jednego, kurwa.
Ty kurwa, co człowieku, człowieku masz taki wpierdol, kurwa, masz taki wpierdol, cioto jebana, że się kurwa nie pozbierasz.
Patrz, i od razu inaczej gadasz, kurwa. Od razu zawstydzony siedzisz, kurwa. Co, pewność siebie spadła już? Pewność siebie już spadła, kurwa?
Że się nie pozbierasz, kurwa.
Myślałeś, że co, kurwa, nie dam rady?
Nie pozbierasz się, kurwa.
Myślałeś, że co, będę się bał ciebie, kurwa?
Ciot.
Ty mnie znasz, kurwa, jeszcze ze wcześniejszych lat, kurwa.
Adrian Ciot, kurwa. Adrian Ciot. Zmieniamy ksywę z uniku na ciot.
No to, no, no to zobaczymy.
Adrian, mam pytanie, bo mówisz, że myślałeś, że się będę bał.
No to ten cios.
Czy ty chcesz zrobić tego face to face'a jeszcze raz, kiedy Marcin już oberwał, czy nie chcesz?
Nie no, ja
Daj, ja mogę zrobić tego face to face'a.
Tak, dawaj.
Marcin, też chcesz?
Od razu. Ty kurwo jebana! Ty kurwo szmato jebana!
Dobra, luz, luz.
Ty kurwo jebana!
Ja tyle, ja tylko chciałem.
I wypierdolę, to będziesz miał, kurwo.
I znowu mistrz drugiego planu, jak zwykle.
Siadaj, Marcin, nie stresuj się.
Ja kurwo dojadę.